W studiu Anka Marucha i Paweł Kozłowski z zespołu Lips. Co nowego?
Cześć. Tak, przyszliśmy przede wszystkim po to, żeby obwieścić już wszem i wobec, że skończyliśmy nagrywać płytę naszą. Nareszcie. I chciałam wszystkich właśnie zaprosić do kupna tej płyty, która się ukaże prawdopodobnie w styczniu, czyli już, już niebawem.
A kiedy będzie można was usłyszeć na jakichś koncertach?
drugiego stycznia gramy w Częstochowie koncert Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, także tam też chciałam zaprosić.
Później już będziemy promować kasetę.
A powiedzcie, czego dzisiaj posłuchamy?
Przynieśliśmy taki dosyć mocny utwór. No po prostu posłuchajcie, nazywa się Wierzyć sobie.
Nie wiem, nie wiem, komu mogę uwierzyć, gdy nie wierzę już sobie. I nie wiem, nie wiem, komu mogę zaufać. I nie wiem, nie wiem, na kim mogę polegać, gdy nie polegam już na sobie.